Cześć! Nazywam się Anna Ledwoń-Blacha i bardzo się cieszę, że po raz drugi mam okazję gościć na konferencji E! Marketing. Tym razem, moi drodzy, porozmawiamy o budowaniu społeczności, a konkretnie silnych społeczności, które są podstawą działania marek. Dlaczego właśnie taki temat? Cóż, od ponad 11 lat pracuję w marketingu i dostrzegam, że społeczności to siła i to nie tylko w mediach społecznościowych. Także myślę, że <laughs> po 11 latach ten temat nie mógł mnie doprowadzić w inne miejsce i rzeczywiście wszystkie działania marketingowe, content marketing, budowanie strategii, obecność w mediach społecznościowych poniekąd ze społecznościami się wiąże. Sama mam okazję takie społeczności tworzyć, jak chociażby Meetup Crash Mondays, wokół którego tworzy się społeczność ludzi zafascynowanych marketingiem, czy More Bananas, moja agencja, która również bardzo mocno opiera się, powiedzmy sobie szczerze, na społecznościach. I od zarania dziejów największe szanse na przeżycie dawała przynależność do grupy. Nawet jeżeli mówimy o psach, kiedyś żyły w stadach, zauważyły, że ludzie mogą zaoferować im trochę więcej. W związku z tym zaczęły żyć w stadach, ale takich powiedzmy, że międzyludzkich. Ale również przynależność do grupy rzeczywiście przydaje się w biznesie. Dlaczego? O korzyściach Wam jeszcze powiem. Natomiast nie było tego od początku. Rzeczywiście kiedyś, kiedy budowaliśmy organizację i kiedy działaliśmy marketingowo, to był na dobrą sprawę monolog. Działanie jednokierunkowe. Tutaj możemy mówić o telewizji czy radiu, gdzie na dobrą sprawę nasz konsument, odbiorca nie miał szansy, żeby nam odpowiedzieć. Ewolucja mediów doprowadziła nas do dialogu i działań dwukierunkowych, kiedy ta komunikacja była jeden na jeden z odbiorcą. W dzisiejszych czasach dzięki rozwiniętym technologiom, mediom społecznościowym możemy już mówić o komunikacji wielopłaszczyznowej, czy to na grupach dyskusyjnych, czy forach internetowych, czy w tym momencie również w metawszechświecie, czyli tym tak zwanym świecie lustrzanym. Ale my dzisiaj nie o metawszechświecie, gdzie również na pewno społeczności budować będziemy. I niezależnie od tego, po jakie trendy sięgniemy, czy megatrendy, czy trendy marketingowe, czy w mediach społecznościowych, rzeczywiście trend powiązany ze społecznością przewija się wszędzie. Nazywać go będziemy różnie, ja pokażę Wam za chwilę dwa, natomiast bez względu na to, jak ten trend nazwiemy, że rzeczywiście powinien być on czymś, co jest wręcz obowiązkowe w strategiach i taktykach działania marek na nadchodzący rok, na rok obecny i na najbliższe lata. I tutaj w zależności od tego, czy mówimy o trendach trend watchingu, czyli konkretnie megatrendach, czy trendach GfK, czy jeszcze innych, bardzo, ale to bardzo wiele raportów zwraca uwagę na joining czy też belonging, przynależność, łączenie się. Co w świecie popandemicznym, w świecie lokalności, w świecie VUCA, czyli takim niepewnym, niejednoznacznym, złożonym, nie dziwi poniekąd. Ja bardzo lubię trend na joining, ponieważ z jednej strony to po prostu łączenie się, przynależność, przyłączanie się, z drugiej strony, kiedy rozpracujemy w pewien sposób to słowo na czynniki pierwsze, możemy tutaj połączyć radość, radość z bycia razem, radość z bycia w grupie, radość z bycia społecznością, z właśnie łączeniem się. I myślę, że to chyba taka najlepsza definicja tego trendu. Rzeczywiście w tym momencie chcemy być razem, natomiast chcemy być razem instant, come together right now. Nie chcemy czekać, chcemy spotykać się tu i teraz, co rzeczywiście media społecznościowe nam umożliwiły, ale również chcemy tego tu i teraz w kontakcie z markami. Markami, które są w pewnym sensie łącznikami społeczności. To właśnie dzięki markom społeczności związane z zdrowym odżywianiem, społeczności związane z grą w szachy, społeczności związane ze sportem niejednokrotnie mogą się łączyć, co nie oznacza, że to poza markami się nie dzieje. I również coraz głośniej mówi się o wartościach, o wartościach społecznych, które również powinny pojawiać się w mediach społecznościowych, tym bardziej w miejscach, gdzie mamy grupę ludzi, których łączą wspólne zainteresowania, tematy, zachowania. I tutaj rzeczywiście warto przypomnieć sobie, na czym w ogóle polega sprzedaż, bo marketing dzielimy na B2C, czyli business to client, B2B, business to business. Natomiast ja tego pojęcia business to business nie do końca lubię, ponieważ niezależnie od tego, czy kupujemy produkty, czy usługi, czy to są usługi biznesowe, czy też prywatne, finalnie ludzie kupują od ludzi. W związku z tym tym bardziej nomen omen społeczności sprawdzają się tutaj świetnie. Odbiorca potrzebuje około 20 kontaktów z marką, żeby się zakochać i żeby coś od marki kupić. Potrzebujemy minimum 5 kontaktów z marką, żeby w ogóle odezwać się do handlowca. W związku z tym rzeczywiście te kontakty mogą zachodzić stricte w działaniach bezpośrednio monologowych, czyli tych, gdzie marka po prostu coś komunikuje. Natomiast coraz częściej oczekujemy tych komunikatów i oczekujemy łączenia się z marką właśnie w różnego typu społecznościach. Jeżeli marka takiej społeczności nie zakłada, niejednokrotnie użytkownicy decydują się na założenie jej samej. I tutaj warto się zastanowić, czy to w ogóle jest dobre, czy nie. Według mnie zdecydowanie nie. Dlatego, że marka, która nie zakłada własnej grupy, a grupa jest zakładana przez społeczność, wiele traci. Po pierwsze, my nad tą grupą nie mamy żadnej kontroli. W związku z tym, kiedy dana osoba przestanie być naszym fanem, kiedy coś ją zdenerwuje w kontekście naszej marki, po prostu albo grupa dyskusyjna aktywna może umrzeć siłą rzeczy, ponieważ nikt jej nie będzie prowadził, albo z drugiej strony po prostu grupa dyskusyjna wręcz może stać się miejscem, które będzie antagonistyczne w stosunku do naszej marki. Zawsze lepiej mieć kontrolę niż nie. Rzeczywiście grupy dyskusyjne można zakładać w zgodzie ze społecznością, w nawiązaniu do społeczności, natomiast lepiej, żebyśmy zrobili to sami, aniżeli grupę na temat sensu stricte naszej marki miała zakładać inna osoba. No i tutaj już chociażby mówimy o korzyściach z posiadania własnej społeczności, własnej grupy dyskusyjnej czy innego miejsca w sieci. Ale tych korzyści, moi drodzy, jest dużo, dużo więcej i pewnie sami na większość z nich moglibyście wpaść. Oczywiście społeczność to zwiększanie widoczności i wzmocnienie marki. Ze względu na społeczny dowód słuszności, ze względu na reason to believe, czy też swoistego rodzaju owczy pęd i konformizm, my ufamy markom, którym ufają inni. Tutaj też dochodzimy do takiego pojęcia jak user-generated content, czyli treści generowane przez użytkowników. Bardziej ufamy ambasadorom marki, naszym znajomym, społeczności, w której jesteśmy, jeżeli chodzi o użytkowanie danych produktów czy usług, aniżeli ufamy po prostu komunikatom samych marek. Więc tutaj dochodzimy też do etapu budowania zaufania. Ponadto rzeczywiście silna społeczność może poprawić nasz wizerunek, w szczególności na etapie przeprowadzania jakiegoś procesu rebrandingu czy po sytuacji kryzysowej. Społeczność to również doskonałe miejsce do budowania statusu eksperta w naszej dziedzinie, gdzie możemy bardzo inspirować czy też bardzo edukować. Dobrze zbudowana społeczność to usprawnienie obsługi klienta. W pewnym momencie społeczność nawet sama potrafi odpowiadać na niektóre problemy czy bolączki związane z naszym produktem czy z naszą usługą. I lepiej wygrzebywać trupa z szafy, czyli problemy związane z naszymi produktami właśnie w zamkniętej grupie, aniżeli na forum publicznym. Ponadto dobrze stworzona społeczność może nawet zmniejszyć koszty obsługi klienta. No i oczywiście z racji poleceń, z racji zaufania, z racji usprawnienia obsługi, grupa, społeczność to również po prostu nowi klienci. Również dzięki społecznościom i przynależności marki potrafią stać się love brandami. Wystarczy tutaj chociażby wspomnieć historię Apple'a, czy w tym momencie markę Yorkaja, w której rzeczywiście klienci czują się taką częścią silnej społeczności. Marka również dobrze, aby posiadała ambasadorów, których świetnie jest gromadzić również na przykład w zamkniętej grupie dyskusyjnej. Ja bardzo często społeczności internetowe na Quorze, na Facebooku, na Instagramie czy w innych miejscach wykorzystuję jako miejsce do pozyskiwania insightów, czyli takich punktów styku danej społeczności, takiego łączenia kropek na rynku, wyszukiwania informacji o potrzebach mojej grupy docelowej, o tym, co jej dotyczy. Społeczności to też świetne miejsce do budowania marki pracodawcy. Zapewne Wy, kiedy będziecie szukać pracy albo kiedy już ją szukaliście, rzeczywiście pytaliście w sieci o to, czy w danej firmie warto pracować, czy też nie. Bardzo często właśnie robiąc to na różnego typu grupach dyskusyjnych.
I społeczności też bardzo często mogą służyć również jako miejsce po prostu do badań rynkowych. I tych korzyści jest dużo, dużo więcej. Być może Wy sami jeszcze teraz jakieś zauważacie. Podejrzewam, że na pewno tak jest. Ponadto społeczności pozwalają nam również docierać do naszych realnych grup docelowych. W dzisiejszych czasach demografia tak na dobrą sprawę nie do końca ma sens. Docieranie do grupy docelowej na bazie demografii, czyli lokalizacji czy wieku jest maksymalnie trudne i często doprowadza do złych wniosków. Wystarczy tutaj porównać ze sobą księcia Karola i Ozzy'ego Osbourne'a. Gdybyśmy patrzyli tylko i wyłącznie na demografię, doszlibyśmy do wniosku, że to jest ta sama grupa docelowa. Mężczyźni urodzeni w tym samym roku <laughs> mieszkają w tym samym miejscu, a konkretnie również w zamku. Wyszli za mąż, nie? <laughs> Ożenili się dwa razy, no i rzeczywiście są bogaci i sławni. Natomiast zdecydowanie nie powinniśmy zaliczać ich do tej samej grupy docelowej, do tej samej persony, właśnie ze względu na zachowania. Ozzy'ego Osbourne'a raczej spotkalibyśmy w społeczności muzyków, w szczególności fanów ciężkich brzmień, natomiast księcia Karola być może w społeczności historyków, czy też miłośników Anglii albo jakiejś arystokracji. Więc grupy społecznościowe pozwalają nam, społeczności pozwalają nam docierać właśnie do ludzi na bazie behawioralnym czy na bazie zainteresowań. I sami pewnie podświadomie to doskonale wiecie. Jeżeli szukamy graczy, prawdopodobnie znajdziemy ich na Twitchu. Czytelników znajdziemy na Goodreads, czy lubimy czytać, rowerzystów na Peletonie, piwoszy na Untappd, a twórców różnego typu powieści czy fanfików na Wattpadzie. Miejscem, gdzie również spotykają się społeczności, jest chociażby TikTok i bardzo mocno w spotykaniu takich społeczności pomagają również marki. Ja dzięki TikTokowi odkryłam chociażby społeczności fanatyków roślin, czarowników, czy co ciekawe, miłośników dywanów. Jak się okazuje, cały trend na dywany rozpoczęła na TikToku jedna z marek, która no niestety jest zagraniczna, więc jej nazwy nie przytoczę, natomiast bardzo mocno zbliżyła mnie do tej grupy społecznościowej właśnie miłośników dywanów. Więc z jednej strony marki same mogą pomagać w łączeniu się społeczności, z drugiej strony my jako marki możemy wykorzystywać istniejące już społeczności w danych mediach. Również mikrospołeczności, które mówi się, że w tym momencie są w kręgu zainteresowań marek, ponieważ mikrospołeczności są najbardziej jednorodne, rzeczywiście najbardziej zbliżone wartościami, zachowaniami czy zainteresowaniami. Trend ten dostrzegł chociażby Twitter. Tak, na Twitterze również w tym momencie znajdziemy grupy dyskusyjne, co mnie bardzo cieszy, ponieważ Twitter jest jednym z moich ulubionych mediów społecznościowych. Natomiast czy ten trend się przyjmie? Zobaczymy. Twitter bardzo mocno jednak związany jest z tymi 280 znakami, słowem pisanym. I o ile świetnie na Twitterze sprawdziły się pokoje głosowe, o tyle na przykład nie przyjęły się stories. Zobaczymy, jak będzie z grupami dyskusyjnymi. Ja sama przecieram szlaki i do grupy Slow Business i Marketing, czyli o relaksie i lenistwie marketera, tak ważnym w procesie kreatywnym i w pracy, Was zapraszam. Prezentację jak najbardziej dostaniecie od organizatorów konferencji, więc również w prezentacji znajdziecie link do tej grupy dyskusyjnej. Koniec lokowania produktu. Siłę społeczności dostrzegła nawet giełda, kiedy to społeczność Reddita bardzo mocno na giełdzie namieszała i wpłynęła na tak zwane shorty. Ponieważ to bardzo obszerny case, gdzie również trzeba wyjaśniać pojęcia ekonomiczne, pozwólcie, że tutaj się zatrzymam. Natomiast rzeczywiście zachęcam Was do artykułów, które chociażby w tym momencie widzicie w prezentacji, spokojnie odnajdziecie je w sieci. Odpowiedzią na to wręcz był system monitoringu tego, co dzieje się w mediach społecznościowych, w społecznościach chociażby Reddita czy Twittera, stworzony właśnie przez poniekąd giełdę albo raczej na rzecz giełdy. Ale tutaj też jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ często mówię grupa dyskusyjna albo mówię społeczność. W przypadku giełdy bardzo mocno namieszały media społecznościowe, ponieważ była to społeczność Reddita. Natomiast warto zapamiętać, że społeczność internetowa to nie media społecznościowe, moi drodzy, i pewnie doskonale zdajecie sobie z tego sprawę. Na przykład jedną z moich ulubionych społeczności jest społeczność, która zgromadziła się wokół newslettera Bartka Pucka. To newsletter o trendach, technologii, martechu, biznesie, czy trendach, czy jak sam mówi Bartek, o biznesie i technologii. Społeczność, która skoncentrowana jest wokół newslettera. Oprócz tej społeczności istnieje też grupa na Slacku, ale nawet nie będąc częścią grupy na Slacku, jeżeli ktoś mówi, jestem subskrybentem Bartka Pucka, to od razu potrafimy znaleźć wspólne pole do dyskusji i rzeczywiście czujemy między sobą swoistego rodzaju więź. Czy rzecz dużo, dużo starsza, jak chociażby serwis Postcrossing. Ludzie, którzy wysyłają do siebie wzajemnie, wymieniają się kartkami pocztowymi, również tworzą społeczność, a ciężko mówić o tym, żeby Postcrossing był medium społecznościowym. No i Couchsurfing istniejący od dawien dawna, który również nie jest medium społecznościowym, a bardzo silnie łączył społeczność właśnie podróżników. Być może i wy sami mieliście okazję z serwisu Couchsurfing korzystać. Jeżeli nie, to serwis, który pozwala nam przekimać się za darmo, czy za uśmiech, czy za butelkę wina w konkretnym kraju, bądź my sami możemy tam wystawić nasze mieszkanie. I to również związane jest z trendami, te, które w tym momencie widzicie w prezentacji, to są konkretnie trendy, które związane są sensu stricte z Polakami i z Polską. I rzeczywiście społeczności wiążą się bardzo na mikropoziomie, czyli my people, moi ludzie, moi znajomi, moi ludzie z pracy, moi koledzy, moja rodzina, moi przyjaciele. Mamy też społeczności, które dzielą wspólny cel, społeczności, które dzielą wspólne wartości. I wartości to nie musi być coś maksymalnie poważnego, jak chociażby kwestie związane z równouprawnieniem czy inkluzywnością. Tą wartością chociażby może być właśnie podróżowanie. No i mamy też wirtualne relacje, które rodzą się po prostu w całym internecie. I co ważne, warto tutaj zauważyć, że nie tylko wśród młodych pokoleń, ale również wśród pokolenia Silver Tsunami, czyli ludzi powyżej 55 roku życia. Bardzo duży wpływ ma na to właśnie zróżnicowanie i niejednorodność tych grup wiekowych i pokoleń w internecie, migracja i emigracja, wszystko to, co dzieje się z technologią, ale również pandemia, czy obecnie, chcąc nie chcąc, wojna na Ukrainie i również wszystkie różnego typu wpływy polityczne. I swego czasu w internecie przeczytałam naprawdę piękny cytat, który idealnie oddaje budowanie społeczności w tym momencie w sieci. Ludzie bardzo, ale to bardzo cenią sobie relacje i taką społeczną odpowiedzialność. Są gotowi nawiązywać relacje z marką i jakby wiedzą, że konsumpcjonizm nie jest czymś złym, z drugiej strony no siłą rzeczy żyjemy w takim, a nie innym świecie i tak czy siak musimy zakupu pewnych produktów dokonywać, co wpływa na to, że rzeczywiście z markami chcemy się wiązać, ale to, co najważniejsze, to środek tej wypowiedzi. My chcemy łączyć się, budować społeczności, łączyć się z innymi ludźmi czy z markami na własnych zasadach. Bardzo często w wersji unplugged, czyli po prostu bez prądu w świecie offline. Jeżeli ktoś Wam mówi, że my jako ludzie w tym momencie żyjemy tylko pod wpływem internetu i meta wszechświat w ogóle tylko na to wskazuje, to są stereotypy, my nadal poszukujemy życia w offline. Mało tego, młodzi ludzie, pokolenie alfa, czyli ludzie poniżej pokolenia Z, poniżej 16 roku życia, oczywiście bardzo mocno zanurzeni i zatopieni są w sieci, ale również wiedzą, jak z tego świata rzeczywistego korzystać. I tutaj również świetnie na te trendy odpowiedziało Airbnb, które w czasie pandemii tworzyło tak zwane Airbnb Experience. Mogliśmy się spotkać z innymi ludźmi właśnie online, czy to grając w Escape Roomie, czy to grając w różnego rodzaju inne gry, czy to w kalambury. Tutaj też chociażby oprócz Airbnb Experience moglibyśmy mówić <laughs> o kurniku. Natomiast Airbnb Experience tworzyło różnego rodzaju gry integracyjne dla firm, czy po prostu mogliśmy zwiedzać dany kraj, będąc oprowadzanym przez konkretnego mieszkańca tego kraju. Ale Airbnb Experience to nie tylko online. On zaczynał od świata rzeczywistego i w tym momencie również do tego świata rzeczywistego wraca. Możemy wyjechać do Włoch i razem z jedną z włoskich babć robić makaron. Możemy wyjechać do innego kraju, gotować pierogi, możemy w Portugalii parzyć razem kawę czy piec ciasta, bądź zwiedzać Rzym z lokalnym przewodnikiem i z grupą innych ludzi, którzy chcą stworzyć świetną relację z insta-friendly miejscówek. Oprócz Airbnb Experience możemy również mówić o takim serwisie jak Eataway. Być może znacie, być może nie. Serwis Eataway to serwis, który pomaga spotykać się ludziom zafascynowanym jedzeniem, zafascynowanym obcymi kulturami. I ja tak dzięki temu na przykład trafiłam do przemiłej pary Hindusów mieszkającej w Krakowie, którzy organizowali właśnie kolację z okazji Święta Kolorów. Więc można popróbować lokalnych, niekoniecznie polskich smaków z innymi miłośnikami kuchni i również w pewien sposób zbudować właśnie taką społeczność wokół kultury i jedzenia zorganizowaną. Ale społeczność to nie tylko pasje, zainteresowania, to nie tylko wspólne dobre jedzenie, czy też konkretny poziom wiedzy. Społeczność to również przestrzeń, gdzie członkowie są chętni do angażowania się, do niesienia wzajemnej pomocy, do wyznawania wspólnych wartości, podejmowania nowych inicjatyw i dbania o rozwój tej społeczności, czy też wpływania w ogóle na rozwój ludzi wokół siebie i społeczności wokół siebie. No i tutaj nie sposób chociażby przytoczyć tego, co wydarzyło się podczas obecnej sytuacji politycznej i wojny na Ukrainie, gdzie lokalne czy po prostu ogólnopolskie społeczności tworzyły się, by właśnie pomagać. Pomagać Ukraińcom, pomagać wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują. Ale zauważcie, że to nie tylko ten temat. My tworzymy społeczności, będąc wegetarianami albo weganinami. My tworzymy społeczności, wybierając produkty z naklejką produkt polski, kupuj świadomie. Ludzie łączy również to, że szukają produktów tak zwanych cruelty free, czyli nietestowanych na zwierzętach. Czy finalnie łączy ludzi to, że wyznajemy równe wartości, te same wartości, jeżeli chodzi o równouprawnienie i wszystko to, co związane z kobietami. I kiedy widzimy znak błyskawicy, znak pioruna, doskonale wiemy, jaką częścią społeczności jest osoba, którą widzimy i czy my również możemy tą relację na tym poziomie z nią nawiązać. A żeby już przyrównać to do stricte nomenklatury marketingowej, to bardzo często z tym rozróżnianiem tych społeczności różnego rodzaju, mam wrażenie, mamy problem i mylimy społeczności marki ze społecznościami etc. I tutaj warto to raz a porządnie wyjaśnić. Społeczność to ludzie, których właśnie łączy wspólny cel, wspólne zainteresowania, wspólne zachowania, wspólne wartości. Na przykład społeczność powiązana z dbaniem o siebie, z osiedbaniem, z urodą.
Mikrospołeczność to społeczność, która jest częścią tej większej społeczności w pewien sposób, ale już taką bardziej skonkretyzowaną. Czyli mamy społeczność powiązaną z urodą, ale mikrospołeczność to będą na przykład ludzie, którzy interesują się tylko i wyłącznie naturalnymi kosmetykami w służbie dbania o urodę. I dopiero wtedy możemy mówić o społeczności marki. Na przykład społeczność, która jest wokół marki Tołpa, właśnie związanej i jednocześnie z urodą, i jednocześnie z kosmetykami opartymi na naturalnych składnikach. I tutaj warto sobie odpowiedzieć na pytanie, takie zadane samemu sobie, jaką częścią społeczności my jesteśmy i dlaczego. I to zdecydowanie będzie dobry przyczynek do tego, żeby takie własne społeczności budować jako marka, ponieważ te powody, te wartości, dla których my czujemy się częścią danej społeczności, bardzo, ale to bardzo pomogą nam w zbudowaniu własnej. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że sprzedałam Wam tą moją ideę i te moje wartości związane właśnie z budowaniem społeczności. Według mnie to jest niezwykle silny trend i coś, co rzeczywiście musi być przez nas, coś, o co rzeczywiście my musimy dbać jako marketerzy, ale również jako ludzie, po prostu pielęgnując więzi społeczne, co w dzisiejszych czasach jest niezwykle ważne. Ja niestety nie jestem w stanie spotkać się z Wami na żywo tutaj dzisiaj, natomiast organizatorzy obiecali mi, że zgromadzą od Was ewentualne pytania. Ja na te wszystkie pytania chętnie odpowiem mailowo. Kolejne lokowanie produktu, zapraszam Was do mojej społeczności związanej z moim newsletterem, link również znajdziecie w prezentacji. A gdybyście pytania mieli jeszcze później po szkoleniu, po prezentacji, po konferencji, no to również oczywiście Was odsyłam do moich mediów społecznościowych. Ja chętnie na takie pytania odpowiem albo polecę Wam konkretne społeczności, do których chcielibyście dołączyć. Jestem tak zwanym mawenem, ja uwielbiam gromadzić, jestem częścią społeczności mawenów, gromadzę wiedzę, media społecznościowe, grupy dyskusyjne czy książki, więc chętnie z taką wiedzą się z Wami podzielę. Jeszcze raz bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną i z całą konferencją e-marketing obecni. No oczywiście dziękuję bardzo organizatorom konferencji e-marketing. Mam nadzieję do zobaczenia za rok albo do zobaczenia w mediach społecznościowych, czy też do zobaczenia w jakimkolwiek <laughs> innym miejscu w sieci, być może w jakiejś społeczności. Dzięki wielkie, moi drodzy.